A Was ostrzegam, żebyście pilnowali swoich falowników, żebyście takiej sytuacji nie mieli jak ja teraz, że produkcja spada Wam o 30%. Wydaje się, że wszystko jest w porządku, a po prostu jeden string pracuje o połowę mniejszą mocą. Dzień dobry, serdecznie witam. Spotkała mnie ciekawa przygoda, jeżeli chodzi o awarię fotowoltaiki. Chciałbym pokazać Wam jej przebieg. Myślę, że to się przyda każdemu z nas, ponieważ historycznie wcześniej czy później też Was czeka jakaś awaria. Fotowoltaika mam od 7 lat. To jest tego typu pierwsza awaria, ale mimo że mocno siedzę w tych tematach fotowoltaicznych, zauważyłem ją dopiero po pełnych 4 miesiącach jej wystąpienia. Zobaczcie, mam kilka instalacji fotowoltaicznych. Na dachu to jest ta instalacja, która mi się właśnie zepsuła. Na gruncie instalacja na tych samych panelach, ale w innym miejscu. I na gruncie te panele z reguły produkują trochę więcej energii niż ta na dachu. Na dachu mam zacienienia. Najważniejszy parametr to jest KWH do KWP, bo tu możemy porównywać różne instalacje i w styczniu tu i tu miałem 16, bardzo mało, bo pogoda kiepska, 43 w lutym, 51 na gruncie, ale różnica, wiadomo, na gruncie szybciej śnieg się topił, mogłem tą różnicę zrozumieć, 79 w marcu, 93 na gruncie w marcu i tutaj ta różnica już była znacząca, ale jeszcze na to uwagi nie zwróciłem, ale w kwietniu tylko 74 kWh do KWP, a prawie 100 na gruncie. I tu mi powiedziało coś, słuchaj, jest problem, jest na pewno awaria, mimo że falownik takiej awarii ci nie pokazuje. Mój falownik Fronius ma możliwość, że mogę dokładnie patrzeć, jaka jest produkcja na poszczególnych stringach. 23 kwietnia miałem bardzo ładną produkcję. String 1 górny, ja Wam go pokażę. Tak to wygląda. Jest string 1 dolny, to jest ten czerwony string, on obejmuje 18 paneli i te panele są zawsze w moim przypadku niezacieniane przez kominy. A string drugi aż 20 paneli. Niestety tutaj są panele zacieniane przez ten komin i tutaj są panele zacieniane przez ten komin. 10 paneli jest zacienianych, dlatego założyłem na tych 10 panelach optymalizatory Tigo, które wtedy, kiedy cień jest na danym panelu, lepiej go dostrajają do reszty, dzięki temu, mimo że mniejsza produkcja, ale dodawana do produkcji pozostałych paneli. Bez tych optymizatorów cały string by funkcjonował w gorszym stopniu. Jeżeli cień byłby duży, to wtedy bypassem by energia omijała w ogóle dany panel, a jeżeli cień byłby początkowo mały jeszcze, nachodził dopiero na początek panela, to wtedy panel mógłby psuć całą instalację. Dlatego są optymalizatory założone i jak widzicie, mimo że na zielono to jest energia z 20 paneli, a na niebiesko z 18, to ten Zacieniany string produkuje troszkę mniej energii, ale w sposób taki zauważalny. I to jest ok. 23 kwietnia był jeden dzień, kiedy z jakiegoś powodu optymalizatory u mnie działały. To jest ten dzień Tigo, który pokazuje nam funkcjonowanie optymizatorów. I zobaczcie, tutaj jest energia z poszczególnych paneli. Mamy jeden komin, to jest ten komin. Dokładnie to tak wygląda, jakbyśmy tutaj wsadzili ten rysunek. I tu mamy dokładnie raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery te panele. I widzimy o konkretnej godzinie, to jest 12:28, jak wygląda produkcja. Zobaczcie, że panel nazwany B2 w moim przypadku, czyli ten panel daje tylko 14 watów energii, gdzie 216, 212, 134 dają panele, te dwa niezacienione, a ten częściowo zacieniony. W tym przypadku sytuacja jest podobna. Ten panel, czyli B7, daje tylko 20 watów energii, 220, 215 dają pozostałe. Dlatego jest bardzo ważne, żeby te optymalizatory działały i w tym przypadku, jak widać, one się dość dobrze sprawdziły, dobrze działały, ale okazuje się, że tutaj to był wyjątkowy dzień, kiedy mi działały optymalizatory. W pozostałych dniach 22 już nie działały, 21 nie działały i tak dalej. Dlatego pomyślałem, że jest awaria optymalizatorów i tutaj one w jakiś sposób muszą wpływać negatywnie na działanie całego systemu. Producent Tigo twierdzi, że jeżeli nie odbieram sygnału radiowego z optymalizatorów, to one działają niezależnie, nie potrzebują tutaj żadnego odbiornika. On jest tylko po to, żebym ja mógł właśnie poprzez stronę internetową analizować pracę poszczególnych paneli. Jeżeli takiej analizy sobie nie życzę, to te panele będą i tak działać w znakomity sposób. Wielu z Was pewnie ma założone optymalizatory i na pewno większość z Was nie ma kupionego, bo to jest dość drogi system monitorowania. Okazało się w moim przypadku, że jeżeli system monitorowania nie działa, to te wszystkie panele przestają w ogóle produkować energię. Produkują jej zero. Skąd to wiem? Wiem to dlatego, że jak naprawiłem system, a odbyło się to 5 maja, to robiłem takie eksperymenty. O godzinie 15:45 zaczęły działać, ale nie wszystkie. Zdemontowałem antenę z tego miejsca, wsadziłem ją do garażu, gdzie mam główny serwer Tigo. Sygnał z tych trzech paneli, czyli z tych paneli nie dochodził już do garażu, w związku z tym, widzicie, w ogóle tego sygnału teraz nie mam. Działały tylko te panele, ale dzięki temu mogłem sprawdzić, że faktycznie produkcja na falowniku gwałtownie wzrosła. 4 maja, jeżeli przejdziemy tutaj do 4 maja. Tak wygląda produkcja 4 maja z optymalizatorami. W teorii string daje dużo niższą energię, połowę mniejszą energię niż ten dolny 18-panelowy. Daje dużo niższą, ponieważ energia jest tylko z 10 paneli, bo 10 paneli, które mają optymalizatory, są wyłączone, ale tutaj, tak jak mówiłem Wam o 15:45, nastąpiło załączenie 8 z 10 paneli i momentalnie mi energia wzrosła. Zobaczcie, co się działo z napięciem w tym czasie. Jeżeli porównamy napięcia na poszczególnych stringach, to widzimy, że jest kolosalna różnica między napięciem stringu jednym, 470 V w tym momencie, a w dolnym 253. Tu po załączeniu nawet mamy sytuację, kiedy string górny daje nam więcej, bo aż 608 V, a 492 V daje nam string dolny. 5 maja, czyli wtedy, kiedy wszystko działało, miałem napięcie 514 488 V, co daje mi 28 V na jeden panel, 24 V na drugi panel. Jak nie miałem łączności z panelami, napięcie górne było z dolnych paneli 27 V, a tylko 13 średnia wyszła z tych paneli z optymalizatorami. Ale jeżeli tą wartość podzielę przez 10, to wychodzi napięcie 273 V, tu 268, czyli bardzo porównywalne. Czyli widzimy, że tak naprawdę napięcie było tylko z 10 paneli, pozostałe 10 paneli w ogóle nie funkcjonowało. Jeżeli wziąłem pod uwagę moc, to jest to sama sytuacja. I 23 kwietnia, czyli wtedy, kiedy Tigo jeden dzień pracował, jakiś miał taką sytuację, że na jeden dzień się załączył w ciągu 4 ostatnich miesięcy. Średnia moc na paneli 214 W, panele dolne, 185 W panele górne z optymalizatorami, a 1 maja 218 W, czyli bez zmian, podobna moc w samo południe, a tylko 105 W średnia string drugi. I też jeżeli tą moc dam na 10 paneli, to wychodzi mi, że tą moc miałem tylko z 10 paneli, pozostałe 10 było wyłączonych. Nie chciałbym mieć sytuacji, kiedy moja produkcja fotowoltaiczna byłaby o 30% niższa w ciągu roku, ponieważ 10 moich paneli nie byłoby w ogóle obsługiwanych. Być może wy też macie założone optymalizatory Tigo i nawet nie wiecie o tym, że część z nich nie działa, ponieważ nie macie możliwości sprawdzenia ich tak jak ja poprzez system monitoringu. 8,2 kWh i wyłączamy nadzór nad Tigo. Wyłączyłem Tigo w tym momencie. Te dwa urządzenia. Co się dzieje?
Czyli wyłączenie Tigo nie popsuło nam w dniu dzisiejszym Froniusa. Zobaczcie, wyłączyłem go. Został wyłączony. Jeszcze go całkowicie z prądu wyłączę. Dobra, i teraz go włączamy, ale bez już Tigo. Raz. Zobaczcie, słońce świeci. Pogoda się nie zmieniła w tym czasie. Widzicie? Brak Tigo powoduje takie zamieszanie. Dobra, łączymy antenę. A która godzina jest? Jest godzina 12:30. Świeci słońce. Produkcja 59. To jest wyłączone. Włączyłem Tigo. Zobaczcie, 5800. I za chwilę, zresztą będzie widać, jak pokażę Wam różnicę między stringami. O, 250 V, 470 V. I jak to się uruchomi, to nam napięcie wzrośnie. Ej, prądy mówicie, dobra, daję wam prądy. Tyle samo jest amper. Ciągle tu jest żółta dioda. Jeszcze nie działa. O. Napięcie wam rośnie. I teraz szybciutko dajmy moc jeszcze. Tak działają optymalizatory Tigo, ale one działają tylko wtedy, kiedy są połączone przez Wi-Fi z internetem. Przynajmniej tak działa to z falownikiem Fronius. No i moc rośnie.
Zobaczmy szybko na Aha. Godzina 13:26 i macie prądy. 470, 470, różnica 10 V między jednym a drugim stringiem. Jeżeli chodzi o prądy, ten drugi jest trochę ma mniejszy prąd. 7,5 kW. Kto wie, dlaczego tak jest? Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.